Ooh, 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 somewhere over the rainbow, way up high, and the dreams that you dream of once in a lullaby.
Szanowne nasze grono pedagogiczne jest super, po prostu fantastyczne. W dniu waszego wspaniałego święta prosimy, by każdy zapamiętał, że za trudną pracę z nami i okazane serce chylimy głowy w ogromnej podzięce. Korzystając z tej uroczystej chwili, każdego nauczyciela wierszem uczcimy.
Nasza pani dyrektor jest najfajniejsza na świecie. Na co dzień ma dużo pracy, ale o tym wszyscy wiecie. Jednak o swoich uczniów zawsze dba, bo ona po prostu ogromne serce ma.
Pani Sylwia nad najmłodszymi pracuje. Każdy przy niej dobrze się czuje. Wszystkich pogłaszcza, wszystkich wysłucha i miłe słowa szepcze do ucha. Pani Alicja jest zawsze miła, dobrotliwa, nawet na mnie przy jest złośliwa. Plastyka i muzyka to dla niej błahostka, bo pani Alicja jest zawsze boska.
Pani Pamela od samego rana mówi dzień dobry i jest roześmiana. Troszczy się o nas o każdej porze i w trudnej chwili zawsze pomoże.
Pani Agnieszka zawsze uśmiechnięta, wciąż coś tam robi, ciągle tym zajęta, ale uczy pięknie polskiego i zawsze wysłucha każdego. Pani Grażyna moc kobietka, ma organizm jak atletka, prawie nigdy nie choruje, na fizyce litości nie okazuje.
Pan Tomek najlepiej w piłkę grać umie, co spalony nawet rozumie. Lekcja WF-u z nim jest ciekawa, bo jego ćwiczenia to świetna zabawa.
Pani Iza od języka na niemieckim daje bryka. Źle pisze dziewczę z klasówki, nie da ściągać tylko z główki.
Pani Eliza, która angielski z nami szlifuje, do prawie każdego konkursu przystępuje. Taniec z gwiazdami też by wygrała, gdyby w nim tylko wystąpić chciała.
Pani Renata zawsze w humorze, każdemu uczniowi również pomoże. W wierszach czytaniu jej nie dorówna, ze swoim głosem nawet czubówna.
Pani Ela jest gadatliwa, uśmiechnięta i życzliwa, ale jak z matmy pyta przy tablicy, to każdy ma dreszcze i szybko liczy.
Pan Marcin wszystkie daty zna, historię w małym palcu ma, a gdy mówi, to cisza zapada, że słychać piórko, które opada.
Pani Lilka dużo na głowie ma, do biblioteki lubią religię szybko zna. Od uczniów wiele wymaga, ale wszystkim też pomaga.
Pan Arek ma dobre trzy wyniki, może co przez jakieś leki, zioła lub modlitwę do anioła, a gdy na informatykę szybko wpada, to zaczyna się mu zabawa.
Panią Magdę od wychowania do życia w rodzinie możesz zapytać o każdej godzinie, bo ona zawsze odpowiedź zna na pytania, które nurtują co dnia. Pani Kasia i Beata uśmiechają się miło, dbają, by w szkole czyściutko było. Chętnie każdym sobie pożartują i łobuzów przypilnują.
Pani Iwona ciężkie życie ma, w sekretariacie pracuje co dnia. Sterty papieru segreguje, nawet wtedy, gdy źle się czuje.
Woźny w szkole to niezła fucha, na stanowisku tym trzeba słuchać. Pan Marek i Krystian świetnie się spisują i wszystkiego dopilnują.